Dzisiaj poniedziałek, 24 maja 2021 roku. Przyszłam zrobić porządek we wrzosowisku. Wrzosce już poprzekwitały, już zaczynały pojawiać się nowe gałązeczki, dlatego trzeba było pościnać kwiatostany stare. O, tak jak tutaj jeszcze muszę trochę więcej ściąć, ale tutaj już widać te zielone, młode gałązeczki. Wrzosy pościnałam wcześniej, kwitły jesienią. Wrzosowisko założyłam w ubiegłym roku jesienią. Było tutaj konwaliowo. Cały zagon konwalii. Zostawiłam tylko trochę. W tym roku bardzo późno kwitną konwalie. Ale gdy było ich tutaj tak dużo i tak pięknie pachniały, to każdy, kto przechodził obok, musiał obejrzeć się za ich zapachem. Ale stwierdziłam, że po co mi tyle konwali? Przecież nimi nie handluję. A bardzo chciałam mieć wrzosy. W moim lesie nad Bugiem też były wrzosy. Wielkie jak poduchy. Dlatego zapragnęłam u siebie w Koperkowie właśnie zrobić wrzosowisko. Wrzosowisko to okazało się wybiegiem dla krasnali ze Szkaradkowa. Dzieci przychodzą, stają pod siatką i oglądają krasnale. Czasem nawet wchodzą na siatkę, żeby lepiej widzieć. W nocy Szkaradkowo jest oświetlone lampami solarnymi. Trzema. Oświetlony jest wigwam szeryfa. Oświetlone są domki i napis Szkaradkowo.
Z części konwali powstał również zagonik cebul ozdobnych. O, dzień dobry, Kiciuś. Też przyszedłeś do Szkaradkowa? Głodny jesteś, tak? Poczekaj, zaraz ci dam. Wcześniej w Szkaradkowie w tym miejscu, pod tym stołkiem, był punkt szczepień krasnali. Zaszczepione czekały w wigwamie, a już te po podwójnej dawce mogły wyjść sobie na wybieg. Ale skoro Dorotka zarządziła, że będzie tutaj market, no to trudno, trzeba przenieść punkt szczepień. Przenieśliśmy go pod czarną sosnę. Na razie jest na etapie organizacji. A tutaj Oli doświadczenie. Jakieś nasionka znalazła. Zasialiśmy. No i zobaczymy, co to z tego będzie. We wrzosowisku nie podłożyłam czarnej agrowłókniny, bo sobie pomyślałam, jak mi któryś z wrzosów wypadnie albo z wrzośców, łatwiej mi będzie wymienić na nowe, a tak bym musiała z tą agrowłókniną się szarpać. Za to jest bardzo dużo zrębków. Na razie to moje wrzosowisko tak wygląda niekoniecznie. No ale myślę, że już w przyszłym roku, latem, już będzie inaczej. Może nawet i jeszcze jesienią. Zobaczymy. Na razie, jak widać, więcej zrębków niż wrzosów. No ale takie to są początki. Tutaj są funkie. I obok, przy samym obrzeżu, żurawki. Tutaj w Szkaradkowie rośnie jagoda przywieziona z mojego lasu z Nadbuga.
Udaje się jej na razie. Tutaj jest szpital. Tu jest dom dla młodych krasnali. Tutaj staruszkowie zajmują tę posesję. A tutaj Ola ma spiżarnię dla krasnali. Bardzo lubimy nasze Szkaradkowo. Zresztą widać to po wydeptanej trawie, jak tutaj często uczęszczamy. Kot ogrodowy też tutaj do nas przychodzi. Tak wygląda moje wrzosowisko. To tyle na dzisiaj.